Jak znalazłem przewagę informacyjną nad bukmacherem i zarobiłem przy okazji trochę pieniążka? Oczywiście wszedłem na Flashscore'a i zobaczyłem historię 5 ostatnich meczów, a później skasowałem hajs. Nie, trzeba się trochę bardziej wysilić. W sezonie dla polskich klubów obecnie trwa przerwa. Jest to czas, kiedy drużyny grają mecze sparingowe, czy też tak zwane mecze kontrolne. Przeglądając ofertę na te mecze, zauważyłem, że pierwszoligowy GKS Tychy gra z drugoligowym Hutnikiem Kraków. Pierwszą myślą, która przeszła mi przez głowę, było, jakimi składami zagrają te zespoły. Wszedłem więc na stronę GKS Tychy, na której widniał artykuł dotyczący tego spotkania. A z niego dowiedziałem się, że GKS Tychy wyjdzie na ten mecz głównie rezerwowymi zawodnikami, a także zawodnikami, których będą testować. Jako że kurs na Hutnika wynosił około 6, była to dla mnie informacja, od której dostałem gęsiej skórki. Dlatego podzieliłem się z nią na grupie Bogowie Bukmacherki, podałem typ na to spotkanie, że Hutnik wygra lub zremisuje po najwyższym możliwym znalezionym kursie, a konkretnie 2,69. W pierwszej jedenastce GKS-u Tychy zobaczyliśmy głównie rezerwowych i 4 zawodników, których testowano. Hutnik Kraków szybko objął prowadzenie 3-0, po czym GKS Tychy puścił kilku zawodników z pierwszego składu, zaczął odrabiać straty, ale to było za wiele. Mecz zakończył się wynikiem 3-3, a ja i ludzie na grupie dzięki tej informacji zarobili pieniądze. No i było miło, fajnie i przyjemnie.